Tutaj dookoła naszego.
Tak.
Po co gdzie szukać, gdzie jeździć, jak tutaj jakie ryby są.
Na stawach w Tyczynie są i duże, i, i małe ryby.
I potwory.
Są i dla dzieciaka, i dla dorosłego, dla emeryta, i dla, i dla wdowca.
Z tego brzegu, bo się
No.
Ja pierdzielę, jak ciężko.
No, to znaczy może go, ja bym go przytrzymał silniej, ale ja wiem, nie wiem, jak on tam strasznie zahaczony czy nie, ale...
O już ma, o już powietrze.
No, wy, wy, wysiedziałem sobie.
No piątkę ma.
No. Ładnie go położymy. Zobaczymy, co to za ryba. <clears throat> Myślę, że karp taki, ile to będzie? Nie ma piątki, przykro.
Nie, nie ma.
Ale hulał jak pięciokilowy, a będzie miał ze trzy kilo.
Ale, ale, ale nie jestem taka bałda taka, tylko...
A, ładnie.
Nie, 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 nie. To jest tylko taki karpik, który zrobił miłego psikusa, żeby wszyscy widzieli, że dzisiaj w taki upał ryba też bierze. Na bezrybiu i rak ryba.
Ja mówię, to jest, to jest dzisiaj najlepsza reklama dla tych, którzy się chcą zapisać.
No właśnie dla takich wędkarzy jak ten, co kolega tu pali papierosy, tak strasznie ma ochotę, ale nie ma czasu, ale on to zaskoczy.
No, ale, ale, ale to, to, to wcale nie jest największy, bo tu taki mamy kolegę takiego Adama, co kilka, tak przynajmniej dwa razy w miesiącu, to ma tylko tak. Widzisz? Nie ma.
No ale to jest albo sum, albo, albo duży amur ten metrowy i tyle.
Ale, ale to jest też jako reklama peletu.
No to pele to wiadomo co to jest. Pele to jest przynęta, super przynęta. Ja widziałem na Solinie, jak łapali na jakie duże, takie krążki, te duże, nie takie te szesnastki, dwunastki, tylko na dwadzieścia, dwadzieścia cztery chyba, na te duże.
No ja taki właśnie łapię na to. Takiego, takiego.
No. I takie karpie zdrowiutkie w tyczyńskich stawach wędrują potem na pyszną patelnię, gdzie smakują dwa razy lepiej niż z supermarketu z Tesco.
A? To się nie, to się nie da opisać.
No i tylko mniam, mniam i smacznego. No i do zobaczenia na następnej rybie, haczyku.